Witam serdecznie. Świat stanął na głowie. W pierwszym kwartale tego roku Porsche sprzedało w Polsce więcej samochodów niż Fiat. Chodzi o modele osobowe. Możemy się spierać, czy jest to wynikiem dobrobytu wprowadzonego przez nowy rząd Donalda Tuska. Chyba nie, bo takie tendencje rynkowe utrzymywały się już za rządu PiSu. Tak naprawdę nie mają one nic wspólnego ze statusem majątkowym Polaków. Obecne wyniki finansowe to raczej efekt samozaorania Fiata. Fiata, który na własne życzenie wycofał się z segmentu rynku samochodów popularnych i niedrogich, w którym przecież radził sobie najlepiej. Zresztą zobaczmy, co teraz Fiat oferuje w polskiej ofercie. Nowy Fiat sześćset, cena od stu ośmiu tysięcy złotych za wersję spalinową, wersja elektryczna kosztuje ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Nowa elektryczna pięćset, cena od stu trzydziestu tysięcy złotych, a w wersji z dodatkowymi drzwiami trzy plus jeden prawie sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Stara pięćset od około sześćdziesięciu tysięcy złotych, w ofercie pozostała tylko miękka hybryda. Fiat Panda od sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych, to także miękka hybryda. Fiat Tipo od około stu tysięcy złotych. Przypominam, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku podstawowa wersja tego auta kosztowała niewiele ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak widzicie, Fiat tak naprawdę nie ma czym handlować. Pomijając pięćsetkę, która jest swego rodzaju samochodem kultowym, pozostały w ofercie wyłącznie drogie auta, bo model Panda, który kosztuje ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych, nie jest już niestety konkurencyjny cenowo dla swoich rynkowych rywali. Zresztą zobaczcie, Hyundai i dziesięć kosztuje od sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych, stare Picanto kosztuje sześćdziesiąt tysięcy złotych, a nowe można kupić za sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Kwota siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych otwiera cennik Fabii, a siedemdziesiąt tysięcy złotych to cena wyjściowa nowej Toyoty Aygo X. Fakty są takie. Według danych Samar za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Porsche zajmuje dwudzieste pierwsze miejsce na liście marek uszeregowanych według liczby sprzedanych nowych samochodów z wynikiem tysiąc trzysta czterdzieści pięć aut. Fiat jest trzydziesty i sprzedał tylko pięćset siedemdziesiąt aut, a zatem ponad dwukrotnie mniej niż Porsche. Należy podkreślić, że chodzi o samochody osobowe, dlatego że w grupie samochodów dostawczych Fiat jest w tej chwili w Polsce na drugim miejscu, za Renault i przed Fordem. No ale to już temat na zupełnie inny odcinek. Jeśli ktoś zastanawia się, jakie marki w Polsce radzą sobie najlepiej, proszę bardzo. Oto bardzo fajna tabelka z Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego. Pierwsze trzy miejsca zajmują na niej Toyota, Skoda i Kia. Nie jest tajemnicą, że wyniki windują wersje flotowe. Zwróćcie jednak uwagę, że za sprawą ekorewolucji coraz gorzej sprzedają się marki budżetowe, ponieważ wymagany poziom obowiązkowego wyposażenia z zakresu bezpieczeństwa winduje ich ceny w kosmos. Z drugiej jednak strony takie marki jak Dacia, miejsce jedenaste, pokazują, że jednak coś jeszcze da się zrobić. Trudno nie zauważyć jednak, że Stellantis przewraca Fiata do góry kołami i w tej chwili we włoskiej marce dzieją się rzeczy, które nie mają precedensu. Wielu z nas z ubolewaniem patrzy, jak upadł nasz polski przemysł motoryzacyjny, ale co mają powiedzieć Włosi, których motoryzacja miała jeszcze większe tradycje, nieporównywalnie większe, a w tej chwili rozmienia się na drobne. Szokujące, ale lekarstwem na brak inwencji Fiata mają być Chińczyki. Pod koniec ubiegłego roku Stellantis zgodził się na zakup i być może już nawet kupił dwadzieścia jeden procent udziałów chińskiej firmy motoryzacyjnej Leapmotor i rozważa teraz produkcję ich samochodów w najbardziej prestiżowej, w słynnej, w kultowej fabryce włoskiej w Mirafiori. Taki ruch może uratować załogę przed utratą pracy. Pamiętajmy, że obecnie kompleks zatrudnia około dwadzieścia tysięcy osób w produkcji i w innych związanych z nią działach inżynieryjno-projektowym, sprzedaży, usług finansowych oraz części zamiennych, co czyni go największym obiektem przemysłowym F C A na świecie. Jednak zapotrzebowanie na produkowane tam obecnie modele niszowe Maserati oraz elektryczne Fiaty pięćset E jest zbyt małe, aby utrzymać fabrykę. Jednym z pomysłów na przeżycie jest wprowadzenie do gamy pięćset E modelu benzynowego oraz wspomniana produkcja Chińczyków właśnie. Będą tam zapewne powstawać również linie produkcyjne do podzespołów do budowy samochodów. Niedawno otwarto tam nową linię produkcyjną do, e, automatycznych skrzyń biegów do samochodów hybrydowych. Trudno nie oprzeć się jednak wrażeniu, że produkować w Mirafiori chińskie auta w liczbie około stu pięćdziesięciu tysięcy sztuk rocznie to tak jakby w wykwintnej włoskiej restauracji zacząć podawać chińskie żarcie na papierowych tackach ociekających słodko-kwaśnym sosem. Też się najemy, też będzie smacznie, ale to chyba jednak coś innego. W zależności od sytuacji rynkowej chińskie auta mają być produkowane albo w wersjach elektrycznych, albo również w wersjach spalinowych. No dobrze, wiem, że włoskie auta nie zawsze były super. Wiem, że chińskie samochody mogą mieć wyższą jakość. No wiem też, że częściej jadam chińskie niż spaghetti, ale to nie zmienia faktu, że produkcja chińskich samochodów w kultowych zakładach w Mirafiori to chyba coś bez precedensu. A tak nawiasem mówiąc, zastanówcie się, jak to się dziwnie układa. Wielcy producenci europejskich samochodów biorą pod swoje skrzydła chińskie marki, a w tym samym czasie Unia Europejska chodzi, kombinuje i zastanawia się, jak wprowadzić cła na chińskie samochody sprowadzane statkami. Wiecie, co otrzymamy w efekcie? Prawdopodobnie zablokują import tych tanich samochodów na statkach, a my otrzymamy te same chińskie samochody, tyle że znacznie droższe, ponieważ będą one oferowane przez producentów europejskich. A zobaczmy zatem, co może nam zaoferować ten chiński Fiat. W ofercie mają swojego niby C L S A, czyli model C zero jeden.
Mają także zgrabnego suwa C jedenaście, który może udawać Porsche Macana. Na drugim końcu cennika jest malutki T zero trzy, który jeśli wysilić wyobraźnię, przypomina trochę Smarta. No, Fiat już kiedyś naklejał swoje loga na samochody innych marek. Pamiętacie Dodge'a Journey'a? Był taki samochód, który nazywał się Dodge Journey i po przeróbce Fiata wyszedł z niego Fiat Fremont. Możliwe, że te chińskie Fiaty też zostaną jakoś naturalizowane i opatrzone dużą dawką włoskiego marketingu. A tak przy okazji, wiecie może, jak teraz wyglądają zakłady Mirafiori? W ostatnich latach zakład przeszedł duży remont i modernizację. Najważniejszą częścią jest oczywiście część produkcyjna, którą możecie oglądać na filmiku. Tutaj powstają modele Maserati, a także Fiaty pięćset E. Ale oprócz produkcyjnej części mamy także część biznesową. Nie mam do tego zdjęć, ale opowiem Wam o tym w tle, a Wy oglądajcie sobie filmik z fabryki. W Mirafiori powstało spore centrum biznesowe. Mieści się tam między innymi siedziba F C A Bank. Swoje siedziby mają tam także Centro Stile, Abarth Corse oraz liczne biura związane z grupą. Tutaj mieści się również unikalny kompleks muzealny, którego główną częścią jest ekspozycja ponad dwustu pięćdziesięciu zabytkowych modeli. Mirafiori to także miejsce, gdzie znajduje się jeden z kampusów Politechniki Turyńskiej, a konkretnie Wydział Projektowania i Zrównoważonej Mobilności. Niebawem w Mirafiori zacznie działać globalne centrum dystrybucji części zamiennych Mopar, obsługujące Europę, Bliski Wschód, Afrykę i inne rynki na całym świecie. Nie wiem, czy dobrze to widzę, ale włoskie marki przeżywają pod skrzydłami Stellantisa spektakularny upadek. Niewykluczone, że jeśli jednak dojdzie do tego, że w legendarnych zakładach Mirafiori zacznie się masowa produkcja chińskich samochodów, będzie to gwóźdź do trumny włoskiej marki. To znaczy do trumny włoskiej motoryzacji z charakterem, bo sama firma, sam koncern być może utrzyma się na powierzchni, co więcej, być może na tym jeszcze bardzo dobrze zarobi. Ale będzie to już tylko i wyłącznie nalepianie swojego loga na samochody innych chińskich producentów. I to by było na tyle. Zapraszam serdecznie na mój kanał, klikajcie w subskrypcję. Już niedługo, bo w piątek, pojawi się na tym kanale zupełnie nowy film o używanych Fiatach. Będą to najpopularniejsze włoskie używane Fiaty, które dzięki swojej prostocie konstrukcji okazują się konkurencyjne w stosunku do alternatywnych modeli niemieckich albo japońskich. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia, cześć!